Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Kampania i jak było widać na miniaturce, będzie to bitwa z fajerwerkami. A gramy na 3 punkty. W bitwie tej mam do robienia fragi na czołgach lekkich i średnich do zadania specjalnego. I będzie to jedna z kolejnych bitew do tego zadania. Ja jadę tym razem na punkt B. Może nie dokładnie na punkt B, będę tam chciał trochę pokampić. No jak mówiłem, zadanie polega na robieniu fragów, więc będę starał się posępić na grze innych i to swoje zadanie robić. Tutaj są przestrzały, oczywiście każdy o nich wie, na punkt B i dalej tam w stronę punktu A. Pojawiają się jakieś podświetlenia. No i jest Su-100P. Za budynkiem tam jest teraz schowany M6. Niby jest podświetlenie, niby go nie ma, coś tam. No dobra, kolega zdecydował, że pojedzie z tej strony, to dostanie bułę z tej strony. Dwa zrobione fragi, niestety żaden na średnim czy lekkim czołgu, no ale też się liczy. Jest jeszcze trochę czerwonych na punkcie B, mamy przejęte pozostałe punkty, więc zyskujemy przewagę. Jest M109 i jeszcze załapał się M36, to od wybuchu 109 prawdopodobnie. No i w końcu średniak T34-85. Nie bardzo widzę, jak tam wygląda sytuacja, tylko na chwilę pokazuje się podświetlenie. No i teraz wygląda na to, że punkt B został oczyszczony, drużynowi mogą się zająć przejmowaniem tego punktu. Niestety tracimy A, a że przy stronie prawej na dojeździe do punktu C pokazały się dwa pojazdy średnie, to właśnie w tą stronę będę jechał. Cały czas nie przejmujemy punktu B. Z moich tutaj celów jeden zginął. Respią się pojazdy z tej strony.
No gdzie tutaj jest ten średniak? O właśnie jest T34-85, wyjeżdża za skały. No i następny frag zrobiony. W tej chwili będę miał przed sobą ciężki czołg. Wyjeżdża coś z respa. M4. Nie, wróć do M109. Zniszczony niszczyciel. No i tutaj jest ten ciężar, to jest M4A3 E2. Niewygodny przeciwnik na wieżę, niewiele będzie można mu zrobić. Jeszcze schowany za kamieniami. Bez trafienia. I po lewej stronie jest cała masa czerwonych. Do tych bym mógł strzelać. T34-85. Tam jest PT-76, jest Sherman. No niestety w tej chwili dostaje już uszkodzenia. Pożar, stawiam dym. Mam nadzieję, że coś uda się naprawić, przetrwać, jeszcze chociaż raz strzelić. No ale niestety nie. PT-76 nie zniszczyło. 8 fragów zrobionych na H1. Całkiem przyzwoicie. A tym razem jadę od strony punktu A. Są tu następne cele. Jest M4A1. No stoi tutaj za domkiem, za murkiem. Podświetlenia nie mogę wyłapać. I tak się strzelamy. Teraz w końcu M4 zniszczona. Jest IS-1. No, strzał na wydrę, nic z tego nie wyszło. IS wyjechał. Ja strzelam tylko w gąsienicę. Na razie IS będzie stał, ale nie bardzo mogę tam do niego podjechać, dlatego że po lewej stronie pokazał się M6. W międzyczasie zginął IS. A jest tutaj jeszcze SU-122. Pierwszy strzał za krytyczne uszkodzenia, drugi tylko za trafienie. Na szczęście załapał się kierowca. SU w tej chwili będzie stał, kończy przeładowanie. No i wygląda, że ta strona jest oczyszczona. Drużynowy już wjechał na punkt A. Ja mam zrobionych 11 fragów. Gajdziny do bombowców dołożyły tylko jednego, póki co. Jest tych bombowców 12, 3 fragi jeszcze musiałbym zrobić albo liczyć na łaskę gajdzinów.
Myślałem, że od strony B będą jeszcze jakieś podświetlenia, tam jest dużo naszych, a przede mną jest kolejny cel dla mnie. Zrzucam tam artylerię i wyjeżdżam już na ich przedpole. Weszło trafienie, no i wszedł też frag. Mam dużo przeciwników przed sobą, będę mógł sobie, mam nadzieję, postrzelać. Jest IS-1, M4A1 ładnie przyjęło. Mam w tej chwili 14 bombowców. Nieudane te strzały. Za bardzo chciałem z M41, za bardzo chciałem szybko dorwać się do tej atomówki, ale gadziny nie chciały współpracować. Teraz dostałem już w lufę. Chcę czy nie chcę, muszę to naprawić, no ale przeciwnicy postarali się, żeby mi nic z tego nie wyszło. SU-152 skończył grę. Ostatni czołg to jest Tygrys E. Zostało mi do zrobienia jeden frag. Straciliśmy punkt C, tracimy też punkt B. A ponieważ tracimy, to na pewno coś tam stoi. Jest podświetlenie na minimapie. Mam nadzieję, że uda mi się dojechać na tyle szybko, żeby się załapać na tą moją atomówkę. Mamy dużą przewagę na pasku, ale jeżeli będziemy tracić wszystkie punkty, a na to się zanosi, bo na punkcie A nie ma nikogo, nie ma kto go bronić. No czekam, czy mi tutaj ktoś będzie chciał wyjechać. Właśnie zaczęliśmy tracić punkt A, a przede mną stoi M41, jest 15 bombowiec dodany. Wjeżdżam sobie za osłonę z tych domów, z tych ruin i czekam na swoją kolej na niebie. Atomówka jest aktywna, trzeba tylko jeszcze włączyć nalot.
Rozglądam się, gdzie kto może mnie zajechać. Przede mną jest przestrzał. Przejechał tam Challenger. No, okazuje się, że to nie jest specjalnie bezpieczna miejscówka. Uprzedził mnie mój plutonowy. Nie ma wylotu. Na szczęście mamy duży zapas na pasku. Straciliśmy co prawda dwa punkty. Jeden jest nieobsadzony przez nikogo. No ale jak plutonowy będzie za długo latał, to... O, jest. Rozbił się. Ja dostałem w końcu możliwość wylotu. No i czekam, jak to się rozwinie. Mam jeden myśliwiec w osłonie. Nie poszedł żaden czerwony na niebo za nami, więc prawdopodobnie dolecę bezpiecznie nad pole bitwy. Jest na dole jedna pelotka podświetlona. Chyba zaczyna do mnie strzelać, tak, nawet dwie, ale zdążyłem bezpiecznie dolecieć. Wyrzucam atomówkę. No nie widać, gdzie ona jest, no ale na pewno leci. I w ten sposób zakończyłem tą bitwę. Przy straconych wszystkich kapach udało się ją wygrać. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!